Tu xmdim i dzisiaj chciałem wam pokazać taki mechanizm. Proszę. Wiaderko jest tu, klik. I wiaderko jest tu. Coś. Sekunda. No dobra. Mechanizm działa dobrze. Zmieniałem tutaj te góry. Można robić ile się chce, ale to coraz więcej materiałów marnuje. Tu musi być coraz więcej tych repeaterów, nie? Na dole musi być coraz więcej, a tutaj też. Nie wiem, nie chce mi się długi odcinek robić, ale tutaj muszą być 2, 3, 4, tak cały czas. Tutaj pochody, tu był stary mechanizm jakiś, to jest skkf, patrz. Nie, nie popsuty. Tutaj sobie dajecie takie coś, podciągacie prąd i dzięki za uwagę, subskrybujcie, komentujcie, yeah. Cześć.